Od mistrza belgijskiego z gołębi Jeffa Van Winkla, oryginalne gołąbki. I tutaj mamy gołębia o numerze 3513, 23 rok gołębia. Bardzo ładny ptak. Gołąbki przyjechały wczoraj i gołąbek pochodzi z jego najlepszych właśnie gołębi, linia Silveren 371 i z gołębi Gabi van den Abele, tu z Rudego i Olympic Queen. Także same najlepsze gołębie Belgii. Myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu. Gołąbek bardzo ładny, piękny rogowy dzióbek z najlepszych właśnie gołębi od Jeffa Van Winkla. Jef Vanwinkel super lotuje w Belgii na średnim dystansie. Z tych gołębi, na tych gołębiach, że tak powiem, zdobył Mistrzostwo Polski kolega Mastek w kategorii C, chyba 21 rok, jak się nie mylę, tam chyba czy 22. Generalne Mistrzostwo Polski zdobył kolega Maciek Walczak w 20 roku, właśnie między innymi dzięki tym gołębiom od gołębi właśnie Jeffa Van Winkla. Ja mu wtedy te gołębie przywoziłem. Także widzą koledzy, że materiał jest nieziemski, bardzo dobry, z bardzo dobrym pochodzeniem, piękny gołąb, ładnie zbudowany. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. Jest to numer gołębia 2191. Jest to samczyk, młody gołąb z 25 roku. Gołąbek z przeznaczeniem do rozpłodu. Myślę, że bardzo fajny materiał. Numer gołębia to jest 2191. I tutaj gołąb pochodzi z jego najlepszych właśnie gołębi, z Witte Engelsa, ta stara linia, i gołąbki z gołębi właśnie też linia olimpijska Olympic Queen. Jest to samczyk, także młody samczyk, 25 rok, także piękny też gołąbek, samczyk, linia olimpijska Olympic Queen i Den Hollander. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. Będzie to zapewne samiczka. Też ładne oko. Takie białe kąciki. I numer tego gołębia to jest 2211. 2211. 2211. Tutaj mamy rodowód.
I gołąb pochodzi z gołębi Olympic Queen. Tutaj mamy Olympic Queen dwa razy w rodowodzie i z gołębi Albert Derwa z tej linii właśnie olimpijskiej Pauliny. Także gołąbek też bardzo ładny. Będzie to samiczka, ktoś szuka samiczek z 25 roku. Gołąbek też pięknie poukładany, złożony. Myślę, że fajny ptaszek. Tutaj dobry, dobry, dobry gołąb i z dobrym pochodzeniem. Numer gołąbka 2211. Jest to samiczka. Piękny gołąb. I tutaj mamy kolejnego gołębia. Się troszkę pobiły. Jest to numer gołębia 22 rok 6133 Belg. 22 rok 6133. Taki też mocno, mocno wyrywny. Też w fazie pierzenia jeszcze młode hodował. Po tym gołębiu widać, ale gołąb taki mocno, mocno wyrywny. Już piękny też gołąb. 6133. Gołąb pochodzi po gołębiu Den Silveren 371, Witte Engels i z gołębi tutaj Albrecht Derwa, Valentina, też gołąbki i tutaj mamy jeszcze De Hollender, ta stara linia De Hollendra i Valentina z gołębi pierwszy National na 7000 od Albrechta Derwy. Albert Derwa. Także gołąbki myślę, że bardzo ładne, wartościowe, także koledzy zapraszam serdecznie.